Hyperin CluStar jest to automat stworzony do utrzymywania higieny aparatów udojowych, stosowany zaraz po ściągnięciu aparatu z krowy, przed założeniem na kolejną. Mógłbym tutaj dużo opowiadać, ale oczywiście myślę, że najlepiej to zrobi osoba, o której właśnie dzisiaj jesteśmy na gospodarstwie. Jest to Łukasz Hanusiak z miejscowości Słoków i myślę, że on najlepiej nam powie, co i jak z tym automatem. Jesteś posiadaczem automatu CluStar już od jakichś plus minus trzech lat. Czy możesz nam powiedzieć na początek, jakie miałeś pierwsze myśli, pierwsze skojarzenia z tym, z tym automatem, kiedy został zaproponowany tutaj dla Ciebie do użytkowania?
To się akurat zbiegło z momentem, gdy szukaliśmy jakiegoś automatycznego rozwiązania do mycia międzyudojowego. Wcześniej stosowaliśmy taki trochę skomponowany przeze mnie system, który automatycznie podawał co prawda chemię, ale ręcznie trzeba było każdy kubek obmyć.
Jak to wygląda po zamontowaniu? Bo wiemy, że Hyperin CluStar wymaga trochę, trochę miejsca na hali. U Ciebie jest zamontowany na szynie i porusza się wzdłuż hali razem z osobą, która, która robi udój. Czy to wpłynęło jakoś na Waszą pracę w hali udojowej?
Jeśli jest dobrze poukładana procedura doju, to nie, to nie wydłuża rutyny doju. My mamy dipping w sprayu, także w momencie, gdy podchodzimy do krowy, żeby ją zadippingować, w tym momencie wrzucamy aparat. W czasie, gdy wykonujemy dipping, automat już jest praktycznie umyty. To zajmuje kilka sekund i jest gotowe.
Czy po wdrożeniu tego, tego automatu zauważyliście, że pracy jest więcej z tym aparatem? Więcej jest pracy na hali udojowej z udojem, czy, czy, czy jak to u Was wygląda?
Jak już mówiłem, wszystko zależy od procedur, które zostały wdrożone. Jeśli e, praca jest poukładana w odpowiedni sposób, czyli odpowiednia kolejność działań, e, niezauważalny jest e, wzrost czasu obsługi aparatów. Jeśli to, to jest jakoś tam źle zrobione, to wiadomo, że może ten czas delikatnie się gdzieś tam wydłużyć. Ale ogólnie korzyści płynące ze stosowania dezynfekcji międzyudojowej są czasami warte nawet tego poświęcenia.
Okej, jeżeli dochodzimy do korzyści, to czy możesz coś powiedzieć na temat, bo używasz go już yy, około plus minus trzy lata. Jak to u Ciebie wygląda z wynikami? Czy one są lepsze, gorsze, bardziej zauważalne, mniej zauważalne?
Na dzień dobry zauważalne jest jedno. Po wejściu już na halę automatycznie czystość kubka. Kubek jest praktycznie Jak po zamontowaniu nowego, e, nic nie jest poprzyklejane, to jest takie na dzień dobry. E, najważniejsze jest to, że on jest obmyty też w środku. E, płyn, w, płyn dociera praktycznie do kolektora i obmywa całą wewnętrzną część aparatu. Urządzenie jest jedną składową, która ma wpływ na wyniki. Urządzenie eliminuje zakażenia krzyżowe, bo mycie jest bardzo ważne, dlatego już wcześniej stosowaliśmy dezynfekcję międzyudojową. Jest to jedna, jedna ze składowych. Samo urządzenie dużo robi, ale nie jest panaceum na wszystko. Musi być połączone, zintegrowane z całością. Czyli ściółka, legowiska plus urządzenie, no to jest naprawdę duży progres w porównaniu z tym, co bywało wcześniej.
Czyli rozumiem, że mamy mniej zakażeń krzyżowych. A powiedz mi, a jak jest z komórkami somatycznymi? Na jakim poziomie? Czy, czy, czy po zastosowaniu automatu spadły, wzrosły? Jak to, jak to tutaj wygląda?
Bywało różnie. By, jeśli wszystko działało poprawnie, to nawet spadaliśmy do bardzo niskich poziomów, wręcz wydawałoby się nierealnych. W momencie, gdy coś zawiodło, czyli gdzieś tam się płyn skończył, którego ktoś nie zauważył, automatycznie nagle zaczynało coś się robić, co podbijało, nie? I nikt nie wiedział na początku co, gdzie i jak, nie?
Podbijały jakieś problemy. Okej. Okay. Wiemy, Łukaszu, że tak jak wspominaliśmy, automat jest u Ciebie od jakichś plus minus trzech lat, ale wiemy też, że przyłożyłeś swoją rękę do rozwoju tego automatu, ponieważ u Ciebie była zainstalowana ta pierwsza wersja. Dzisiaj po tylu latach wprowadzamy już na rynek gotową wersję i Ty brałeś czynny udział w modernizacji tego, tego automatu. E, Powiedz mi, czy dzisiaj, używając tej ostatecznej wersji, jesteś w stanie polecić go rolnikom, hodowcom bydła mlecznego?
W momencie, gdy poznałem się z konstruktorami automatu, byłem na etapie szukania właśnie rozwiązania dla siebie. Jest kilka rozwiązań na rynku, aczkolwiek żadne z nich nie ma dodatkowej funkcji, którą ma właśnie ten. Nie obmywa aparatów z zewnątrz.
Wiemy już, że trochę u Ciebie będzie większa modernizacja gospodarstwa, czyli idziesz w robota. Wiemy też, że zostawiasz część starej hali udojowej na wrazie W. Powiedz mi, jak z, z automatem? Zostaje u Ciebie, zostaje oddany, jak Ty to widzisz? Przyda się jeszcze w przyszłości u Ciebie na gospodarstwie?
Póki będzie hala, I będzie użytkowana, czego w tym momencie nie wiemy na sto procent, ale jeśli tak będzie, no to automat dalej zostaje, bo bardzo, e, bardzo mocno kładziemy nacisk właśnie na e, mycie aparatów międzyudojowych.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Życzę Ci, żeby dalej się układało w gospodarstwie tak, jak się układa. Jak najmniej mastitis, jak najmniej komórek somatycznych. I dziękujemy, że, że mogliśmy u Ciebie to, to, to testować i rozwijać. Także dzięki bardzo i dzięki bardzo za spotkanie. Mniej więcej jak to wygląda z aparatem Hyperin CluStar, to już wiecie od Łukasza, od osoby, która najdłużej operuje tym sprzętem u nas w Polsce, od osoby, która także wdrażała wiele, wiele dobrych rozwiązań na etapie rozwoju tego urządzenia. Także jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej na temat naszego aparatu, na temat naszych rozwiązań do walki z mastitis, zapraszamy Was na nasze strony, na stronę na Facebookową, Instagrama oraz na TikToka oraz oczywiście zapraszam Was na naszą stronę internetową hyperin kropka p l, gdzie jest zakładka Hyperin CluStar i tam jest szerzej opisany temat.